Ej, Julek,
Ja już nie patrzę na piękny krajobraz.
Weź jego ręka do jego twarzy.
Ale no bo my chcemy go obudzić, żeby się nie patrzył na piękny krajobraz.
Nie miałem w dupie.
Chłopaki z Albanii. A więc byłem na kawie z Arnoldem.
A więc byłem na kawie z Arnoldem. I on...
Nie ty, tylko twój kolega o imieniu Kozioł. Mój kolega o imieniu Kozioł opowiadał wtedy tą historię, ale ja się wcielę w niego, żeby oddać realizm tej sytuacji.
Mój kolega o imieniu Kozioł opowiadał wtedy tą historię, ale ja się wcielę w niego, żeby oddać realizm tej sytuacji.
Kozioł to tak naprawdę Dawid Nowak.
Nie, to...
Nie, co ty pierdolisz? To jest Kawon Divat, to jest on.
Ka Kawon, Kawon Divat to jest on.
Arabski przemytnik dzieci.
Arabski przemytnik dzieci.
Do rzeczy, a on nie był jednym z tych uchodźców.
Do rzeczy.
Ja się
Był ze Sri Lanki.
<laughs> Był ze Sri Lanki. Yy, to...
Tam będzie oświetlenie lepsze.
No nie właśnie, to jest zły pomysł.
No nie, to jest właśnie zły pomysł. Czemu? Bo jest staw.
Bo jest staw. I piłem sobie, byłem na kawie z Arnoldem i on mi coś mówi.
I piłem sobie, byłem na kawie z Arnoldem i on mi coś mówi. Ty powinieneś brać sterydy, bo trawa na sucho nie urośnie czy coś takiego.
Ty powinieneś zacząć brać sterydy, bo trawa na sucho nie urośnie, czy coś takiego.
A ja mu wtedy powiedziałem, ty chyba powinieneś zaczynać używać mózgu.
A ja wtedy mu powiedziałem, a ty chyba powinieneś zacząć używać mózgu.
Kawę mu na głowę wylałem i później wyruchaliśmy wszyscy cwela w dupę.
Yy, kawę mu na głowę wylałem i później <clears throat> wyruchaliśmy wszyscy cwela w dupę.
I Joe Biden, z Joe Bidenem jeszcze.
I Joe Biden, z Joe Bidenem jeszcze.
Pamiętam, też tam byłem.
Pamiętam, też tam byłem.
I on też tam był.
On też tam był.
Pomagał Joe Bidenowi. Tak, on był jego ochroniarzem.
On był jego ochroniarzem. Ja próbowałem go ochronić na Tak było.
Ja próbowałem go ochronić na kas.
Chronić go na
Tak było, ochronić go na kas przed Nowakiem.
Tak.
Ale, ale ogólnie...
Ale, ale ogólnie, Allah Akbar. Ej, opowiedzmy jeszcze historię o Nowaku.
Jeszcze historię o Nowaku. Bo ogólnie to dzisiaj...
Bo ogólnie to dzisiaj.
Kawonie.
Kawonie, Kawon, Kawon Divat.
Kawon. Kawon Divat. <laughs> Przemytnik.
Może nazwijmy go, nazwijmy go kurwa Cristiano.
Zapomniałem. Właśnie, zapom...
Cristiano, właśnie
Cristiano.
zapomniałem historię.
zapomniałem historii o nim, bo dzisiaj, jak wiadomo, dzisiaj jest Sylwester dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Dzisiaj, jak wiadomo, dzisiaj jest Sylwester. dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Ło!
Wiecie, gdzie mamy iść, tak?
Sylwester. Zamknij psiakę, ja teraz mówię.
Zamknij psiakę, ja teraz mówię.
dwa tysiące dwudziesty piąty Sylwester dzisiaj jest.
dwa tysiące dwudziesty piąty Sylwester dzisiaj jest i umówiliśmy się, że pójdziemy do Kawon Divada.
I umówiliśmy się, że pójdziemy do Kanon Divada.
Kawon Divat.
Ka Kawon Divat.
Cristiano.
Umówiliśmy się, że pójdziemy do niego na Sylwestra, a on w ostatniej chwili odmówił.
I umówiliśmy się, że pójdziemy do niego na Sylwestra, a on w ostatniej chwili odmówił Sylwestra.
Odmówił Sylwestra. I na niego nie poszliśmy.
I na niego nie poszliśmy, bo udaje chyba, że jest chory, ale nam się wydaje, że może być z innym kolegą.
Bo Bo udaje, że i wystawił nas, skurwysyn.
Tak i wystawił nas skurwysyn.
Robi cosplay Joe Bidena i Arnolda.
Robi cosplay Joe Bidena i Arnolda.
I dlatego już jest
Dlatego jest drama i możliwe, że Julek pójdzie z nim na M M A z Trojanem.
Drama i możliwe, że Julek pójdzie z nim na F M M A z Trojanem.
Obydwoje na jednego z nich, bo może im wpierdolić nawet w dwójkę, ale rzucą się na niego.
Obydwoje na jednego z nich, bo może im wpierdolić, nawet rzucą się na niego.
Tak będzie.
Tak
Ja to będę
Ja będę, ja to będę
będzie.
filmować.
filmować.